Jesteśmy po połowie już praktycznie remontu. Wczoraj właśnie zrobiliśmy odbiór z podłogi, która została wyremontowana, ścian, które zostały, jak widzą Państwo, pomalowane w sposób taki już teatralno-estradowy, już w której będzie można wystawiać spektakle, które wymagają tak zwanych blackoutów. I prawdopodobnie, a już na 100% 15 sierpnia otworzymy dla Was, drodzy mieszkańcy, salę już z nowym repertuarem kina, z nowymi propozycjami. Chcemy wystartować filmem Minionki. Tak mam nadzieję, że uda nam się dla Państwa grać 3 spektakle w ciągu jednego dnia. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Może też jakiś repertuar da się wygospodarować przestrzeń tutaj też w poniedziałek dla Państwa. Spider-Man, Volta i Wojna o planetę Małp. Także jesteśmy jeszcze w stanie w sierpniu od 15 dla Was Państwa to zagrać. Na początku sierpnia, z końcem lipca ma przyjść firma, która w ciągu 3 dni prawdopodobnie zamontuje tutaj fotele o takiej klasie już, które są, można zobaczyć i usiąść na nich w Heliosach, w kinach w Polsce. Ta sala udostępni nam, da nam możliwość zapraszania zespołów, które do tej pory tutaj nie chciały przyjechać, mówiąc krótko, ponieważ warunki nie udostępniały takiej możliwości tutaj. Ten, jak powiedziałem wcześniej, możliwość uzyskania wyciemnienia sali, daje nam możliwość zaprezentowania przestrzeni teatralnej, artystycznej, która wymaga właśnie takiej oto widowiskowych warunków teatralno-estradowych. Mam jeszcze w zamiarze rozpoczęcie tutaj takich festiwalu teatralnego, ogólnopolskiego festiwalu Teatru Ruchu, które na deskach naszego Domu Kultury nigdy nie miały miejsca, to z powodu właśnie braku technicznych warunków. Oczywiście z nowym rokiem pragniemy zacząć warsztaty i też szkołę tańca klasycznego, tańca towarzyskiego. Mam nadzieję, że w kole będzie na to zapotrzebowanie, bo już pytają mi się tutaj nasi mieszkańcy, kiedy będą mogli się po prostu uczyć tańca latynosko-amerykańskiego.